Witam bardzo serdecznie w nowym odcinku Słodkiego Flirta. Tym razem jest drugi odcinek patrzony, nie, brany pod naszą lupę. Otóż dzisiaj <clears throat>
Dzisiaj w planach mamy zwiedzanie domu, zjedzenie kolacji i chyba rozmowy z Amber, jeśli zmieścimy się w czasie. Więc do dzieła, nie przedłużajmy dłużej. I idziemy do jadalni.
Później wrócimy tu na kolację. Wszędzie jest pełno okien, pomieszczenie jest bardzo jasne. Jak słońce. Jak zwykle nie zwracasz uwagi na to, co najważniejsze. Na okna zwracam. Okno. Stacja nadająca... Okno. Organ, który nadaje jedną stację. I pokazuje cały ogród, piękno natury. Hello. Co by było ważniejsze od okien? Spójrz na ten obraz. Na ten tu jako pochomas, ten za tobą, tak wiesz, tam po twojej lewej stronie. Okej, spatrzę. Został namalowany przez bardzo znanego artystę. Ach tak? Przez kogo?
To jest Bohomaza.
Wiesz, tam nie ma sensu, abym mówiła ci jego imię, bo i tak na pewno go nie znasz. Tak, jasne, lepiej od razu przyznaj, że sama nie wiesz, o kogo chodzi. W każdym razie ten obraz jest wart fortunę. Moim zdaniem to nie to nadaje uroku temu pomieszczeniu. To te okna. Pamiętaj okna. Jesteś beznadziejna. Nie jestem beznadziejna. Kocham okna. Wejście, idziemy na górę. Jesteśmy na korytarzu na pierwszym piętrze. Jest tutaj mój pokój, pokój Nataniela i nasza łazienka. Schody prowadzą na piętro rodziców. Kochani rodzice, odosobnimy się piętrem. Oczywiście nie wolno ci tam wchodzić, zrozumiałaś? Za kogo mnie bierzesz? Hello? Czy jestem aż taka wścibska? Nie wchodzę do osobistych sypialni bez zaproszenia. Za wścibską żmiję. <clears throat> Wiesz, jest takie podstawówkowe powiedzonko, że kto tak przezywa, to się sam tak nazywa. A w twoim przypadku to jest konkret. Bez zastrzeżeń.
Żmija.
Jak gdybym miała zamiar szperać w pokoju jej rodziców. Łazienka. Ta łazienka jest piękna, bo tu jest ładne drzewko, piękne kafelki i bardzo estetyczne wykończenie. Kiedy pomyślę, że będę musiała się umyć w miejscu, w którym ty się myłaś, to przechodzą mnie deszcze. Aleś ty wyczulona, aż taka wredna musisz być. Boli. Zastanawiam się, jak uda mi się powstrzymać do jutra, aby jej nie zabić. O, uduś ją deską. Nie, uderz ją deską albo uduś poduszką. Chociaż lepiej nie, bo jeszcze coś weźmiesz. A oto mój pokój. Jak księżniczka.
Niezły, co nie? No pewnie. Na bogato. Więc więcej niż to, mam nawet jedwabną pościel. Pamiętaj, że jedwab jest naturalny i syntetyczny. Możesz mieć sztuczny jedwab. Ha, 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 ha! Wierzę ci na słowo, że masz sztuczny jedwab. Dobrze, teraz znasz już najważniejsze pomieszczenia w tym domu. Macie naprawdę piękny dom. Daruj sobie, już ci powiedziałam, że nie jesteśmy przyjaciółkami.
Okej, to będzie długi wieczór.
Chodź, idziemy. Moi rodzice już wrócili. Zaraz będziemy jeść kolację. Przyznaję, że jestem pewna, czy to dobry pomysł, abym porozmawiała z rodzicami Nataniela i Amber, no ale nie mam wyboru. Tu jest cholerstwo. Tu idziemy na dół, tu idziemy do jadalni. Rodzice Nataniela byli w domu i nagle wydają zbyt przyjaźnie, oddychaj spokojnie. Witaj, Monoi? Tak, proszę pani. Pani mnie kojarzy. Wow! Dobrze, muszę przyznać, że miło jest zobaczyć kogoś raz. Przepraszam, znowu kurczę. Czytać nie umiem. Że miło jest zobaczyć chociaż raz kogoś innego niż Lee Charlotte. Charlotkę. Wkrótce zasiądziemy do stołu. Mam nadzieję, że lubisz homar, panienko. Co? Nigdy w życiu nie jadłam homara. I każdy może sobie pozwolić na to, aby jeść homar. Jeżeli to danie cię zawstydza, to możesz zjeść same warzywa.
Nie jestem vegetables.
Ach, z chęcią spróbuję homara, dziękuję. Mogę państwu pomóc przy nakrywaniu do stołu?
A gdzie jest Nataniel?
Teraz my bardziej wolimy poprawić, pomóc przy stole, będziemy bardzo miły. To miło z twojej strony, ale nie mamy w zwyczaju zaganiać do pracy naszych gości. To Nataniel nakrywa do stołu, a tak właściwie to się spóźnia. Głupia myszka. Myszka mi tu lata. A tak właściwie no, trzeba w końcu nauczyć tego chłopaka punktualności. Jeżeli chcesz pomóc, to możesz po niego pójść. Pewnie powinien być w swoim pokoju. Dobry pomysł. Amber w tym czasie będzie mogła mi opowiedzieć, jak ci minął dzień. Lepiej pójdę go poszukać. To idziemy. Pukamy. Zapukałam i mam nadzieję, że nie pomyliłam pokoi. Weszłam do łazienki. Proszę. Fajny pokój. Oddaj komputer. Hej, nigdy nie myślałam, że kiedyś zobaczę pokój Nataniela. Spędzisz miły wieczór? Tak, można tak powiedzieć. Jak mnie nie przestrzelą, nie zabiją i zamiast tego homara nie podadzą.
Nie wyglądasz na przekonaną. Trzy kropki. Powiesz mi, co tutaj robisz? Już ci powiedziałam, Amber i ja postanowiliśmy się pogodzić. Może po prostu chciałam spędzić z tobą trochę czasu? Jestem pewna. Lub nie. Przysięgam ci, że tak. Znasz mnie, nie mam złych zamiarów. To prawda, mam nadzieję, że nie będę <laughs> żałować, że ci zaufałem. Dzięki! O, dzięki, Natanielu! Nataniel, zejdź na dół i nakryj do stołu natychmiast, bo jesteśmy głodni i zjemy twoją koleżankę.
To głos matki Nataniela wydaje się być jeszcze mniej sympatyczna niż jego ojciec.
Muszę zejść na dół. Lepiej, żebyś <laughs> zrobiła to samo. Już idę. Marnując punkt akcji. <laughs> Możesz mi podać warzywa? Mam nadzieję, że nie proszę o zbyt wiele. Naprawdę wredna. O kurczę, ale sztywna atmosfera. Wszyscy są obecni, ale mam wrażenie, że nikt tego nie docenia. Tak, oczywiście. Auć, auć. Jakieś problemy? Nie, to nic takiego. Uderzyłam się o nogę o stołu. Wiesz pani, noga do nogę. Chcieliśmy zagrać. Ha, ha, ha. To Amber specjalnie nadepnęła mi pod stołem na nogę. Chłopcze, zdejmij łokcie ze stołu. Przepraszam. Amber może nie trzyma łokci na stole, ale cały czas wysyła SMS-y podczas jedzenia i nikt jej nic nie mówi. Coś tu jest nie tak. I ta okropna koszulka. Trzeba dziś kupić nowe ubrania. Wyglądasz jak klaun. Nie. Jest miło. Wszystko lepsze niż tamta stara koszula. <laughs> Jesteś jeszcze młoda, Amber. Nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo nasz wygląd może być ważny. Przemilczmy to. Mam nadzieję, że nie bierzecie wyglądu na swój charakter. Uroda przemija, wygląd przemija. No. Charakter zostaje ten sam. Szybko się uczę, a niby dlaczego tak bardzo interesuję się modą? Wow. To dobrze, moja droga. Moja droga, moja droga, przejadę po tobie, dojadę do celu. Ja nie mogę, co mi się kurczę w mózgu przestawiło. Moja droga, to jest mój szlak, moja droga.
Wiedziałam, że coś masz do Amber. Amber zawsze wie, co powiedzieć, aby jej rodzice byli zadowoleni. Monoi. A więc jak smakuje ci ten homar? Jest przepyszny, proszę pana. Jeżeli ci nie smakuje, to możesz to powiedzieć, wiesz, to bardzo drogie i wykwintne tanie. Nie każdy potrafi je docenić. Szkoda by było, gdyby się zmarnowało. Jesteś głodna? Chcesz trochę? Ja się z tobą podzielę. Czekaj, tylko trochę napluję. Ojeju. Dobrze, że mnie tak nie zabierają na żadne kolacje. Nie, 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 naprawdę mi smakuje. Dziękuję, Amber. Naprawdę myślisz, że udaje się przekonać swoich rodziców, że jesteśmy przyjaciółkami, jeżeli będzie się tak do mnie zwracać? No. Reszta wieczoru przebiegła w ciszy. Następnie przeszliśmy do deseru. To Nataniel nas obsługiwał. Bam. Do tej pory ojciec Nataniela cały czas był spokojny, a teraz nagle uderzył w stół. Nataniel! Tak? Ile razy będę musiał ci powtarzać, abyś nie zapomniał o małych łyżeczkach. Ty nakrywasz do stołu. Idę! Ja... To już drugi raz w tym tygodniu. Bo wkurza się łyżeczki. Wow, to kiedyś będzie się wkurzał, nie wiem. Pyłek? Wybacz, panienko, zazwyczaj mój syn wie, jak poprawnie nakryć do stołu. Nie powinno się na niego krzyczeć za coś takiego. To nic takiego, wolę to pana nie podkreślać. Wręcz przeciwnie, młody mężczyzna, który otrzymał dobre wykształcenie, powinien przynajmniej znać sztukę nakrywania do stołu. A co to, kelner? Sztukę? Serio? O, kto co lubi, kto co woli. Biedny Nataniel. Pora na deser. Pora deseru była jeszcze bardziej niezręczna niż sam posiłek. Chciałam skończyć jeść jak najszybciej. Oła. No i idziesz? Ale nie musimy posprzątać ze stołu? Nataniel się tym zajmie? Tak, tym lepiej. Muszę z nim porozmawiać, bo zapomniał o małych łyżeczkach. Sam na sam. Dziewczynki, możecie się już zająć swoimi sprawami. Czyli iść i się zjeść się nawzajem w pokoju. <laughs> Nataniel wygląda na kompletnie zbitego z tropu. Strasznie mi przykro, że muszę go zostawić samego. No chodź już. Poszłam za Amber. Wejście. Korytarz i pokój. Ostatni dialog, ostatni klient, bo czas, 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 a jeszcze chcę dzisiaj wrzucić. Przygotowałam ci poduszkę i śpiwór. Ech, nie ma materaca? Chyba śnisz, trzeba było o tym pomyśleć i go sobie przynieść. Świetnie! Coś czuję, że to będzie niezła noc. Nie skarż się, i tak masz szczęście, że pozwoliłam ci wejść do mojego pokoju. Tak już, trudno by było go pobrudzić. No.
Nie. Trzeba przyznać, że głupio by było, gdybyś kazała mi spać na wycieczce. <laughs> Również dobrze mogłam w ogóle cię nie zapraszać. Dla ciebie olałam Kastiela, byłaś mi to winna. Nie mam żadnej pewności, że jutro nie spróbujesz się z nim pogadać. A więc lepiej uważaj na to, co dzisiaj robisz. Jeżeli pojawi się chociaż najmniejszy problem, to powiem tacie, że próbowałaś mnie udusić poduszką. O kurczę, przewidziała nasz plan! A, przewidziała nasz plan! Chcieliśmy ją udusić poduszką! To dawać, będziemy bić ją deską. Raz żółtą, a raz niebieską. <laughs> Nie odważyłabyś się. A czemu nie? Tacy ludzie są niebezpieczni. Dobra. Pojawiła się krępująca cisza. Jednocześnie trudno jest znaleźć neutralny temat do dyskusji z Amber. Ty od dawna tutaj mieszkacie? Od naszego dzieciństwa. Dlaczego chcesz to wiedzieć? Chciałam tylko zagaić rozmowę.
Słuchaj, sytuacja i tak jest już wystarczająco beznadziejna.
A więc nie przeginaj i nie udawaj, że wszystko jest normalne. A więc zostaniemy tak i będziemy sobie patrzeć głęboko w oczy. Tak, jeżeli będzie trzeba. Skoro tak, to chyba pójdę się przejść. Nie mogę wiedzieć, co dokładnie masz zamiar zrobić. Umyć zęby, chyba że chcesz zrobić to ze mną. Chętnie cię przyjmę. Obejdzie się i nie musisz mówić takim tonem. Wyszłam z pokoju. Okej, dobra, jeszcze to skończymy. Miałam nadzieję, że uda mi się zdobyć jakieś dowody, podsłuchując rozmowę Nataniela ze swoim ojcem, ale nie rozmawiali wystarczająco głośno. Nastała noc i wszystkie światła pogasły, jedynie na parterze musiała się świecić jeszcze jakaś lampka. Okej. No to na tym koniec, bo jak to się mówi, jeszcze chcę to dzisiaj wrzucić. Mam nadzieję, że się podobało. Drugi odcinek 23 odcinka i że nie zamęczyłam was moim jakże okropnym gadaniem. Chociaż dziękuję, fajne są komentarze. Jesteście bardzo genialne, umiecie poprzeć, pocieszyć na duchu taką osobę jak ja. Dobrze, dobrze, dziękuję, dziękuję. Thank you, thank you, thank you. Arigato, arigato, arigato. I po niemiecku nie będę mówić. No. No to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.